Marichui, jeszcze dziś się przekonasz, kim jest Ana Julia. Ta zdzira to wrzut na tyłku. Muszę się jej pozbyć. Powiem Marichui, że Juan Miguel nie jest ojcem dziecka, którego się spodziewa jej przyjaciółka. Ale nie pójdę do niej, bo mnie wyrzucą za drzwi. Wybiorę moment, kiedy będzie sama. Na przykład, gdy wyjdzie z domu. Przyczytanie się dzień albo dwa, ale zdemaskuje Anę Julia. Amador chce powiedzieć Mariciuli, że Juan Miguel nie jest ojcem mojego dziecka. Tak mi oświadczył dzisiaj rano. Czeka go niespodzianka. Chyba mnie nie zna, jeśli myślisz, że mu na to pozwolę. Uważaj, Amador jest sprytny i może ci wbić nóż w plecy. Wiem, dlatego użyję podstępu. Amador nie może dopiąć swego. Nie ma mowy. Zapłaci mi za to, że Rosja porzuciła mnie dla Daniela. Myślisz, że bardziej zależy ci na zemście niż mnie? Sprawię, że Amador zgnije w więzieniu. Nie muszę panu odpowiadać, ale tak. Rozmawiałem z Mariciuj. Dlaczego ukrywa się przede mną? O to proszę zapytać ją. Zapytałbym, gdyby mnie nie unikała. Może ma powody. Nie mogę zastać Mariciui w domu, a muszę z nią porozmawiać. Skoro nie ma pan wobec niej żadnych zamiarów, mógłby mi pan powiedzieć, gdzie się znajduje pana klinika? Skąd pan wie, że nie mam żadnych zamiarów wobec Maliciuj? Więc jednak. A jakie jest to zamiary? Uczciwe. Kocham ją i chciałbym spędzić z nią życie. A ona pana kocha? Nie wiem. Ale zrobię wszystko, żeby tak się stało, bo pragnę ją poślubić. Czatuję na Marichui, żeby z nią porozmawiać. Zrobimy to samo. Zobaczymy, komu się uda. Będziemy śledzić Amadora. Nie odstąpimy go na krok. Amador nie znosi przegrywać. Ja też nie. Choćbym miała go zabić, Amador nie piśnie Mariciuj ani słowa. Jest pan szczery. Doceniam to. Dlaczego nie miałbym być szczery? Mariciuj nie ma żadnych zobowiązań. Przeciwnie, ma przecież dziecko. Pokocham je jak swoje. Juanito ma już ojca. Ja nim jestem. Przepraszam, ale muszę iść na operację. Do widzenia. I tak się dowiem, gdzie jest Mariciuj. A wtedy z nią porozmawiam. Z Bogiem, córeczko. Uważaj na siebie. Przesadzacie. Jadę tylko do pracy. Zachowujecie się, jakbym miała randkę ze śmiercią. Tato, co ci jest? I źle się czujesz? To nic. Zapomniałem wziąć lek. Zaraz to zrobię. Idź, córeczko. Nie przejmuj się starym nudziarzem. Nie zapomniałeś o lekach, bo sama ci je dałam. Wiesz, co mi jest. Czujesz to samo? Tak. Mam złe przeczucie. También tengo un mal presentimiento que me oprime el pecho. La voy a seguir a donde vaya. Voy a desdañar. Ahí vas, Amadur. Rusa. Co robimy? Jedź za nim. Zobaczymy, dokąd nas zaprowadzi. Dziś zakończę tę sprawę. Nieważne jak, ale zakończę. Na to czekasz. Panna Ana Julia Mijares wniosła przeciw wam poważne oskarżenie. A mnie zarzuca stronniczość ze względu na wasz status społeczny. Ana Julia jest niezrównoważona psychicznie. Powinna się leczyć. Za późno. Odbiło jej na całego. Nie wątpię, ale muszę wszcząć śledztwo. Mówi, że ją pobiliśmy i że naraziliście na niebezpieczeństwo dziecko, którego pan jest ojcem. Ana Julia ma obsesję na punkcie Juana Miguela. Przepraszam, że was wezwałem, ale nie miałem wyjścia. Rozumiemy, to pana obowiązek. Nie odnalazłem panny Velarde, ale ona też powinna tu być. Nawet rodzice nie wiedzą, gdzie jest klinika, w której pracuję. Mariciu jest sama. Porozmawiam z nią i nikt mi nie przeszkodzi. Co robimy? Chcesz się zemścić na Amadorze? Wiesz, że tak. Zrobiłbym to i bez ciebie. Dobrze. Myśli, że mu wszystko wolno. Wykorzystał nas. Bo mu pozwoliliśmy. Ale dość tego. Pora się odegrać. Iść z tobą? Jasne. Co zrobimy? Pokażemy Amadorowi, do czego jestem zdolna, żeby zdobyć ukochanego. Ana Julia dała się zbadać naszemu lekarzowi. Oto wyniki obdukcji. Co ustalono? Nie otworzyłem koperty. Chciałem to zrobić w Waszej obecności. Jesteśmy. Chce Pan zaczekać na Mariciuj? Nie ma potrzeby. Uprzedzam. Jeśli się okaże, że w wyniku pobicia mogło dojść do poronienia. Będę musiał was zatrzymać. Proszę otworzyć kopertę. Przekonamy się. Dzieci już zjadły i śpią. Szkoda, że nie przyjechałam wcześniej. Kiedy zjawią się pacjenci? Trochę później. Zaczekam tu na nich. Marichuji? Hola. Hola? Nareszcie się spotykamy. Co tu robisz? Jak mnie znalazłeś? Śledziłem cię. Musimy porozmawiać. Nie mamy o czym. Wyjawię ci coś, co odmieni Twoje życie. Co stwierdził lekarz? Oskarży nas pan o pobicie? Wiem, że jest mi pan wdzięczny z powodu syna. Zawsze pozostanę pana dłużnikiem. Ale jeśli to orzeczenie mnie obciąża, będzie pan musiał mnie zatrzymać. To prawda. Zawsze byłem dumny ze swojej pracy i z mojej bezstronności. Ale teraz. Wolałbym nie być policjantem. Jeśli musi pan zatrzymać Juana Miguela, to znalazł się pan w niezręcznej sytuacji. Równie trudno będzie mi aresztować panią, że nie wspomnę o Marii Z uwagi na jej przyjaźń z Rafaelem. Jak ja powiem synowi, że muszę ją zatrzymać? Hola, Rafa! Patrz, co ci przyniosłam? Co to? Kwiaty! Jakie piękne! Powiedz, jakie mają kolory: to różowy, rosa, czerwony, żółty. Choć już widzę, musisz mi tłumaczyć, co i jaki ma kolor. Wkrótce nie będziesz potrzebował niczyjej pomocy. Nie tak prędko. Najpierw muszę nauczyć się czytać. Będę twoją nauczycielką, a ja twoim uczniem. Umowa stoi. Nawet nie wiem, jak wyglądam. Zaraz zobaczysz. Co to? Lusterko. Przedstawiam ci mojego przyjaciela. Jaki szpetny. Mylisz się. Jesteś przystojny. Skoro tak mówisz.